Artyści, politycy, sportowcy, działacze społeczni, nauczyciele i dziennikarze. W ciągu ostatniego roku pożegnaliśmy znanych i lubianych wrocławian i dolnoślązaków. W grudniu 2021 roku odszedł Sylwester Chęciński, twórca trylogii o rodzinach Kargulów i Pawlaków. Wybitny reżyser zostawił po sobie 16 filmowych produkcji. Zmarł w wieku 91 lat. Został pochowany na cmentarzu Grabiszyńskim we Wrocławiu.
O nim się mówi, że był świetnym twórcą komedii. Ja o nim we wspomnieniu pośmiertnym napisałem, że był wielkim duchem polskiej komedii filmowej. Bo to prawda. Ale zrobił także świetne kryminały. Robił także bardzo dobre filmy obyczajowe. Był reżyserem, zresztą podobnie jak Lenartowicz, który uprawiając różne gatunki potrafił w tych gatunkach pokazać swoją klasę i swoje mistrzostwo.
Nie przeczę, że zawsze starałem się, jak robiłem komedię, to starałem się, żeby ona znalazła swojego adresata i żeby on reagował, żeby nie zasnął w kinie. To była moja główna troska.
W grudniu 2021 roku zmarł także Antoni Gucwiński, wieloletni dyrektor wrocławskiego zoo, twórca programu Z kamerą wśród zwierząt, popularyzator wiedzy o życiu i hodowli zwierząt. Był dyrektorem Zoo Wrocław przez 40 lat, od 1966 roku. Został pochowany w Alei Zasłużonych Cmentarza Osobowickiego we Wrocławiu. 29 czerwca bieżącego roku odszedł Marek Młynarczyk, pomysłodawca, współtwórca, współzałożyciel PTV Echo, pierwszej prywatnej telewizji w Polsce i w tej części Europy. Gdy startowała PTV Echo, świętej pamięci Marek Młynarczyk był pracownikiem Instytutu Łączności we Wrocławiu, gdzie zajmował się badaniem charakterystyk anten telewizyjnych. Już wtedy dbał o to, żeby ludzie oglądali dobrej jakości telewizję.
Ludność Wrocławia potrzebowała tych informacji. Informacji nie było, a fakty chyba się nazywały pierwsze lokalne wiadomości telewizji państwowej trwały 10 minut. Myśmy mieli do dyspozycji 24 godziny. Także wiadomości uaktualniane pojawiały się cyklicznie co parę godzin.
Prowadził również zajęcia ze studentami na Politechnice Wrocławskiej. Był człowiekiem wielu pasji i zainteresowań. Zmarł w wieku 77 lat. 5 lipca podczas mszy żałobnej pożegnali go jego najbliżsi przyjaciele, rodzina i znajomi. Spoczął na cmentarzu parafialnym świętego Jacka przy ulicy Chałupniczej we Wrocławiu. Śmierć świętej pamięci Marka Młynarczyka to dla nas, spadkobierców i kontynuatorów PTV Echo, ogromna strata. W poprzednich 12 miesiącach odeszli także